Nazywam się Rafał Winkiewicz, jestem z Zespołu Szkół Handlowo-Ekonomicznych w Białymstoku. Mój projekt polega na pomocy dla osób niepełnosprawnych. Jest to dla nich aplikacja, która ma pomóc poruszanie się po infrastrukturze miasta. Było bardzo dużo przede wszystkim pomysłów. Staraliśmy się coś, czego nie ma jeszcze. Była to rzecz, która jest wprowadzona w jednym województwie i na jedno miasto. Uznałem, że czemu nie na całą Polskę tego zacząć produkować inaczej, przede wszystkim po swojemu. Osoby niepełnosprawne i rodzice dzieci, które jeszcze jeżdżą w wózkach oraz asystenci osób niepełnosprawnych. Nie ma miejsca, w którym jest dla nich zebrana cała tabela, mapa informacji. I chciałem to stworzyć, dlatego żeby im pomóc. Nauczyło mnie to pracy, cierpliwości, znam statystyki osób niepełnosprawnych wielu województw.